Masz.
Ale tam jest siatka przecież.
Aha, trudno. <laughs> I tak masz przejść.
And the Republic is destroyed.
Witajcie w drugim odcinku Zagrajmy w Portal dwa Co-op. Jak zwykle jest ze mną?
Bartek sześć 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 jeden.
Okej. To już jest drugi odcinek. Ym, I teraz tam idziemy.
Teraz idziemy do masa i prędkość.
Masa i prędkość. Oh yeah.
To tak,
Pierwszy level. Chodź, idziesz, idziesz.
to tak idę. Zdążyłem y, dojść.
Zdążyliśmy wszyscy wraz.
O, coś, coś masz tu... Co, kurde.
Co?
Coś masz żółtego pod sobą. <laughs> Tak, takie coś, takie dziwne.
Aha.
Nieważne.
Załóżmy, że nie.
Herbatka.
Pendrive.
Dzisiaj, dzisiaj w ogóle jest tłusty czwartek, więc polecam wszystkim zjeść pączka.
<laughs> Żart. Ja miałem do... Nie, co ja miałem do szkoły? Drożdżówkę.
This course was originally designed to build confidence in humans.
Żal, myślałem, że pączka. Wczoraj miałem pączka.
To do that, the tests were nothing more than five minutes of them walking, followed by me praising them
A powinien mieć, a powinienem mieć dzisiaj.
Tu, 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 tu.
for another ten minutes on how well they
Tu portal, nie tam.
Aha.
walked. Since you are thankfully not humans, I have changed the tests to make them far more challenging and far less
Tam. I se wbij do góry. Tutaj, tutaj drugi. Wbij do góry.
Okej.
pointlessly fawning.
No i wbijaj do mojego.
Teraz ja tobie. Wbijaj. Okej, to było banalne.
No to akurat jest łatwe. Lubię, lubię to masa i prędkość, to jest całkiem spoko.
Niełatwe, tylko banalne. Masa i prędkość.
A ja tu w ogóle zauważyłem, że to się samemu da zrobić. Kiedyś nawet o tym nie wiedziałem.
E, to i to. Nie, ja mogę przecież.
Możesz.
Ja stanę.
Nie, to najpierw mi ty tutaj zrób i tutaj, a później sobie. Bo tak to się nie da. Dobra?
Ym, czyli mam zejść?
No. A później sobie zrób. Wejdź tu, później i sobie zrób. Gdzie jest? Wiesz gdzie? Tu.
Co?
Tu portal.
Aha.
Um, I teraz ja... Ej, nie, trochę za cicho muzyka. Dźwięk.
Bawię się portalganem.
Okej. Okay. Spoczko. Okej, stój.
Ja. Nie.
You did an excellent job placing the edgeless
<laughs>
Nie.
safety cube in the receptacle.
Nie.
You should be very...
Nie.
Oh wait, that's right,
Nie.
Dobra, połóż.
you're not humans. I can drop the fake praise. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle designed to
Z pewnością. Z pewnością.
<laughs> Czytajcie, bardzo ważne.
exactly fit an edgeless safety cube.
Z pewnością.
<laughs> Dobra.
Y, lol?
<laughs>
Ja, ja, ja tu byłem w środku, a nie między drzwiami. Okej.
Mam twoją głowę! Ej, patrz, chodź tu.
Szybko. Będziesz.
Chodź. O, już nie ma. Zniknęła. Nie zdążyłeś. Nie ma to jak tab.
Zwłaszcza w tym momencie.
Mm. Nie ma to jak tab. Ha, ha, ha.
Y, y, jestem ja na rysunku. Na rysunku z pewnością.
No bo rysunku. Ktoś musiał to narysować na komputerze, żeby było.
Jestem na... Zapewne tak.
Electrocuted, shot, drowned, crushed,
To jest fajne, lubię.
To jest grafika.
turned into... Oh, sorry.
Grafika!
Ja
I was just thinking of all the ways humans can
Tak.
wybijaj.
die. You can't die in any of those
Grafika,
Jest
ways.
oczywiście.
You just
ja,
Grafika.
keep testing and testing.
ja chcę.
No poczekaj.
With perfect results and no consequences.
Wzdycha! Wzdycha. O je, jest. Wzdycha.
Aha. E, Maciek. Wbijaj tu.
Ja mam wbić? No to ty ma...
Albo dobra, ja wbiję.
Low.
Wiesz chyba jak. Guzika powoli.
Yy, ciemny.
Ale najpierw guzik!
Pomyliło mi się jeszcze raz. <laughs> Za załóżmy, że to nie było specjalne.
Was that necessary?
Ty tak lubisz mnie zabijać, co nie?
No a nie? To by nie lubił.
Aha!
<laughs>
Aha!
Jeszcze raz, zły portal.
Jasne. Ja.
Okej.
W ostatniej chwili mi się to otworzyło po prostu.
No i co?
Wbijaj.
Szabadko.
Daj ci sposiu.
Czeps.
Every time you It's a reminder of the way
Peps.
Jeps.
things used to be.
Ej, poczekaj, patrz.
But then there you are, again, like
Stój tu, pokażemy coś dziwnego widzom.
Właśnie.
nothing happened.
Ja mogę cię przeskoczyć, a ty mnie?
Nie mogę.
No właśnie. Ej, jak ty to zrobiłeś?
Y, bo y, ostatnio stałeś, stałem, stałeś tu. Patrzaj.
Yy, nieważne, nie było tematu.
To y, jestem hardcorem, nieważne. Jestem hardcorem, dlatego mi się udało.
Cisza. Nie lubię ciszy w odcinkach, więc rozmawiajmy o czymś.
Ja,
Jak ci minęły ferie, które już minęły miesiąc temu?
The best way to build confidence is to first recognize your insecurities.
y, no dokładnie to dwa tygodnie temu, ale nieważne.
Orange, can you write down all the ways you feel unworthy, ashamed, or inferior?
Załóżmy, że miesiąc.
Czuję się głupio.
On second thought, we don't have the time.
Bijaj.
Just look at how much better you are than Blue.
Albo teraz ja chcę. Teraz ja chcę pierwszy.
Z pewnością.
Blue, you are very good at being an example.
Z pewnością.
Nie mam pojęcia, gdzie to dasz, bo nic nie widzę. O, ale kloc. Teraz kostka. Straciłeś kostkę.
<laughs> Ale co druga wypadnie, bo tam jest guzik przecież.
How is this even science without the
Dobra, wbijaj jeszcze raz.
Nie, już tam nie idę.
possibility of death?
No tym razem ci nie stroluję.
Nie dam ci portali już.
No chodź. No nie obrażaj się. Z pewnością.
Ku. Czeps.
Nie trzymam nawet rąk na klawiaturze. Zaczekaj, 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 zaczekaj się dwa.
<laughs> Wiem, chciałem cię strollować. Gdzie ty jesteś? A tam.
Nice.
Łapuj.
And they said no one would ever die
Dobra, przejdę.
Przechodzimy!
during this test.
Oh yeah!
Thanks for proving them wrong.
Aha.
<laughs> Nie znajdziesz mnie.
<laughs> Ej, powiedz to, lol. Ej, powiedz to, lol, ale nawalają.
LOL, ale nawalają.
Albo to, lol, a nawalają.
LOL. Ej, LOL, jak się zbugowało! Naciś... Y, LOL!
Co?
U mnie na kanale zobaczysz. Tak, y, tekstury się zbugowały. Na maksa.
No.
Y, zamiast y, tej tuby, to było takie jakby coś wystawało z tej tuby, jakiś ten... Y, jakby to było rozwalone czy coś tam.
Remember when I told you that you were the only subjects to pass the
A teraz,
Dobra, ja
calibration test?
teraz ja lecę,
latasz.
I lied.
bo ostatnio ty byłeś.
There are five thousand other two-subject teams in direct
No to ty latasz.
No.
Czy nie, zaraz.
competition with you.
Kto raz lata?
But don't worry, you are in the lead.
Ty latasz.
No, masz też tu i tu.
Ja wiem, wiem, wiem.
I później tu, a później drugi tu.
Wiem, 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 wiem.
Nie wiesz!
I drugi tam. O.
Brawo.
Mało kostek.
Begin juggling test
Znaczy
Kostek
in three, two,
kostek bezkrawędziowych bezpieczeństwa.
w ogóle mało jaj.
one.
Bezkrawędziowych kostek bezpieczeństwa. Nie kostek bezkrawędziowych bezpieczeństwa. Jakby to był Companion Cube, to by było fajnie. Byśmy się znęcali na Companion Cube.
Panienki to jest fajne.
O, już, już się nie zbugowała. Z, z, zbugowała z pewnością. Już się nie zbugowała tekstura.
Mhm.
Rozbierają mnie? Mam rozbr- rozbraną? Oczywiście.
<laughs>
<laughs> Rozebraną głowę.
Did you notice I didn't even stay to the end of your last
Nie, musisz to, musisz to powiedzieć jeszcze raz.
Rozbraną.
test? I was confident you could finish.
Ale nie, to oczywiście.
Do you know where I was?
Oczywiście!
I was outside watching some deer frolic.
No, lecisz.
Ale to dać pierwszy.
You don't even care about the outside, do you?
Ja chcę swoje portale dać, bo tak lubię. Ach.
Nie! Nie! Nie!
<laughs> Lol, jaki lag.
Nie!
Czym jeszcze sobie miejsce albo wyłącz w ogóle. Teraz F sześć.
Aha. Ty masz dać tam i... i tam.
O, pamiętasz to?
O, to jest to. Y, dobra, to tu, tu. Y, dajesz tam i tam, z drugiej strony.
A z pewnością.
Dobrze, że nie przechodzimy tego za pierwszym razem. Lol. To by było pro. Ja daję tutaj, dobrze? Niedobrze.
Zły portal.
Zły.
<laughs> Zły, zły.
Jeszcze raz. Ciągle się mylę.
Ciem, ciemny.
Zły. Ciemno ci?
Nie, ciemny daj. <laughs> Nieważne.
Dobra. Chodź. Zły. Teraz chodź tu.
Zielezko. No.
I daj tu.
Tu, zamiast twojego?
No. I... Nie, zaraz, poczekaj. Uuu, lolok. Poczekaj. Yy, zaraz. Lol. Nie, źle to zrobiliśmy. Hmm.
To przynajmniej będzie dłuższy odcinek.
Hmm. To mieliśmy zrobić tak, chodź tu. Jeszcze raz.
Czekaj.
Tam bardziej daj.
Aha! Lol, jak mnie wywaliło w nocy z tego portalu. No już.
How is this even science without the consequence of death?
Chodź. Yy, okej. I teraz ja mam w locie dać. Zaraz. Idę tak. I w lewo. Który? Yy, ciemny. Co to było?
<laughs>
No źle, masz tam przejść.
Ale nie, bo ja ci podmieniłem portal w ostatniej chwili.
Aha.
Słyszysz?
Aha. Ale...
A poczekaj.
Pff, lol. Nie na środku.
No próbowałem.
Już?
No już.
Już. Co? Przez przypadek Q nacisnąłem.
Nieważne.
Ale mnie... Mm, masz tam z drugiej strony dać. Spoko.
Z pewnością na środku.
Okej. Okej. I teraz... Chodź.
Gerard Opania.
Ale nie!
Aha!
Nie! Nie ten. Yy, nic.
Ciemny, ciemny, ciemny.
Zaraz. Ym... Ale po co ja to dawałem tak właściwie?
Nie wiem. Gerard Opania, tak było.
Zaraz. Mm.
Uda mi się, a nie udało mi się.
Ej, dobrze, skacz, skacz. Tam i tam portal.
Gerard Opania, z pewnością.
Ale bardziej w prawo. I zostaw tam je... Yy, zaraz.
No i teraz ty idź tam, ja ci dam żółty w ogóle.
Daj tu.
Ja wiem, no i idź, idź, skacz.
No. Okej. Teraz dobrze. Nie zszedłeś?
Nie.
To dobrze. Okej.
Udało się.
Jest dobrze.
Aha.
It appears you're developing human traits. The worst human traits.
Mam nadzieję, że nie słyszycie, słyszycie odkurzaczy.
Ja nie słyszę.
To widzowie pewnie też. Ej, co to było? Lol? Było dziwne. Yy, I co w związku z tym, że tam jesteś?
Poczekaj, poczekaj.
Ja chcę trafić. Dobra.
Aha.
Gerard Opania. Nice. Cube.
I teraz, teraz tam.
No teraz, teraz ty idź skacz. Przez swój portal. Aha. Przez swój jasny se tam daj.
Hmm? Ale ty mi masz dać kostkę.
Nie, bo tam trzeba postawić kostkę tam na górze.
No właśnie, dlatego masz mi dać.
Trudno.
A nie, y, tutaj masz mi dać, bo tam jest siatka. Myślałem, że skaczę tędy. I teraz tu.
Nie, ty idź tam, bo ta, tam musisz mi dać pa- Nie, ja ci tam dam portal. Dobra, dawaj tutaj i skacz.
Parore, parore, parore.
I nie leć.
Okej.
W ogóle to miałeś tam położyć kostkę, żeby ta siatka się wyłączyła. Aha, nie, to nie jest do siatki. Spoko. I, i nieważne.
To są te drzwi. Y, tu jest ten, Giewont, chodź.
Nie wiem.
O, tutaj dostaliśmy taniec.
Do you know who dances around like an imbecile when they accomplish the tiniest little thing? Humans. That's what you look like right now.
Ej, poczekaj.
trzy sześć.
Przesuń się.
You're better than that.
Aha.
Nie udało się. Cześć.
Numer.
Um, nic. A możesz zamknąć drzwi?
O, to proszę cię! Nieważne. Tab.
Co robisz? Hmm?
Siedzę.
Ale nie ty. Aha, okej. Okay. Um, what the panie?
Gerard Opania.
Brian O'Brien.
Robert Pelisera.
<laughs> Spoko.
If your confidence is still not high enough, remember no one was created
Dobra, szósty level. Jeszcze trzy
O, to, to też jest
perfect.
levele.
fajne, to też jest fajne.
Even I was created with an imperfection.
Idź tam mi dać portale, wiesz chyba gdzie.
I was given too much empathy with human suffering, but I
Jak nie wiesz, to masz problem.
Wiem.
overcame my handicap.
Mm.
Powiedz jak dasz.
That's a true story.
Najpierw poczekajmy, aż GLaDOS przestanie mówić. O, już przestała. E, zaraz, ty lecisz tutaj i tutaj, okej. No już. Dałem.
Ja. Ja.
Okej. I masz mi spuścić kostkę.
Leci!
Daj.
Z wyskoku złapałem.
Okej. Jak, jakbyście nie wiedzieli, do kogo mówiłem, no to do mamy, bo mi wbiła do pokoju. Ale ogólnie spoczko. Teraz ja daję sobie tutaj. Ale najpierw tu.
Jakby co, to już możesz iść.
Aha. <laughs> Nieważne. A! O, w ostatniej chwili! LOL. O lol, spoko.
Aha, ja S naciskałem.
W ostatniej chwili.
Gerard Opania. O, to też jest fajne. Ja chcę latać, ja chcę latać. Bo ty wiesz, kiedy puścić kostkę.
No. Ja wiem.
A ja muszę w drugą stronę chyba o tym.
Jak, jak będziesz tam, to już puszczam kostkę.
Ale to wiesz chyba, gdzie dać portal.
Tu. Okej.
No to poczekaj.
Lecisz.
A, no tak, spoko.
Ja wyczuję następny moment.
Dobrze. To jest fajne. Gerard Opania.
No. Widzicie, jak wiem?
Aha.
Jeszcze giniesz, lol, to by było dziwne. Takie trochę nie. Yy, szybanko.
Aha.
Congratulations on completing that last test.
Szybanko. Żelazny uchwyt!
But I find something troubling.
Oh yeah!
There can be no consequence of death.
Achievementa! Nie utrać ani jednej kostki w pomieszczeniu sześciu w serii testów masa i prędkość w grze wspólnej.
Is this even science?
Też, też, też to dostałem, ale żelazny uchwyt?
Jestem hardcorem.
A dostajesz żelazny uchwyt też?
No teraz.
Oh yeah! Żelazny uchwyt! O!
Nie. Nieważne. W ogóle zamki, bo mam tu ciemno.
Jesteś tiuretem, a ja jestem Watelstawem.
Yy, przegryzę sobie płatki Lion, tylko że bez mleka.
A ja przegryzę sobie pendrive'a.
Właśnie, polecam płatki Lion.
Nie jadłem nigdy, ale mam zamiar.
Your test times show you are going too slowly.
Polecam.
Maybe you are getting human emotions.
O, wiesz chyba co to.
Do you need real encouragement? Let's see if this helps. Blue, you are the most advanced model of
Aha.
Czeps.
robot Aperture Science has ever
Ale tam drugi.
Poczekaj.
discontinued.
Ym... No, skończyłam mówić GLaDOS.
Cztery. Aha, nasze cztery trzeba.
No wiem. Wow. Trzy, cztery.
A.
Okej, Jaszek. Okej, Jaszek. Ej, teraz, teraz ja lecę.
O. Oj, ja chcę, ja chcę.
Teraz ty kostkę. Teraz ty trzymasz kostkę, ale ostatnio ja, ja trzymałem.
Nie, ja chcę. Ja chcę. Ja chcę.
Trudno, ja trzymam ostatnio.
Wyłączę portale.
Co tu trzeba było zrobić w ogóle? Zaraz ja mam lecieć.
A ja wiem.
Tam.
No.
Tam, o.
I przyłożysz wtedy o guzik i wyłączysz te zgniatacze.
No.
Aha.
A jak ja mam się wybić?
Szybciej, szybciej, szybciej! O Jezu, co ja zrobiłem?
A jak ja mam się wybić?
Nieważne, nieważne, yy, nieważne.
Ej, zapomniałem, jak się wybić.
Nieważne, nieważne, poczekaj. Yy, tutaj. Maciek, tutaj i tutaj dajesz i ja ci pod... i wejdziesz na tamtą platformę, ja ci podniosę, jak tam nakieruję.
Aha, okej.
Teraz szybko, szybko, szybko.
No, trzymaj.
Spadł Maciek. Dawaj, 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 skacz, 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 skacz,
Ale gdzie drugi portal? A tam.
skacz! Jest.
Już, chodź. Bierz kostkę.
Dobra.
Teraz znowu ja ten drugi, bo jest fajniej, jak drugi jestem. Nie, ja mam iść.
To.
Biegnij!
Aha. Czekaj, teraz ja idę drugi, bo zawsze chodziłem pierwszy tu.
Ale nie, ja chcę, ja chcę pierwszy.
To dobra, poczekaj.
Znaczy ja chcę drugi, bo fajniej mi się
A w ogóle po co nam kostka?
potrzebna.
Aha, wiem. Pamiętam.
Aha. Okej. No spoczko.
Excellent. I think you have earned a break from the official testing courses.
Świetnie! Hehehe, jesteśmy świetni, oh yeah!
Tab.
Chrup, chrup, chrup.
Machasz. W ogóle słuchaj, jak ja jem płatki Lion?
No.
No teraz mi to mówisz?
<laughs>
A to się wytnie.
To complete this test, you need to find a set of paper slips.
To trzeba byłoby pół odcinka wyciąć.
Don't worry, they are of no use to anyone.
No. O Jezu, to jest
O, to jest to
Totally
trudne.
trochę trudne.
boring and useless. This is just a thought
No.
Ale tylko trochę.
experiment. Just to see how much time you waste thinking about these worthless documents.
Lecisz pierwszy, bo ja nie wiem, co trzeba zrobić. A nie wiem.
The correct time is zero seconds.
Y, kostkę mamy wydostać. Ja daję tu i
I musisz przyłożyć.
masz dać tu i tu, a ja tu i tu.
Tutaj, ja ci powiem, kiedy lecieć.
Ale nie tu, Szymon. Z pewnością Szymon.
Tutaj, tutaj, tutaj daj swój.
Bartek.
Teraz ja?
Tutaj, tutaj swój, a drugi na dole.
Okej.
I poczekaj, poczekaj, ja ci powiem kiedy.
Dobra. Skoczyłem już.
Teraz.
<laughs> Przez przypadek już skoczyłem.
Z pewnością.
Poczekaj.
Gerard Opania.
Spadłem. E, który?
Lecisz. Aha!
Aha!
Aha, jaki lak. Z pewnością.
Jeszcze raz. No, skacz.
Ty wiesz, kiedy ja miałem skakać, to będziesz wiedział, kiedy masz skakać. Bo ja nie wiem. Nice!
Okej. Okay. Spoczko.
Nie tak. Albo, a dobra. Idziesz.
Tam. I...
Lol. Jaki ninja.
No i tak znajomy.
Masz. Ale tam jest siatka przecież.
Aha, trudno. <laughs> I tak masz przejść.
Ej, daj tutaj portal i tam, gdzie jest to miejsce na laser.
No.
Aha! Masz, no?
O tutaj.
No i tam jest gdzieś tam.
Ej, przeszedłem przez laser i się nic nie stało, spoko. Ej, co ty zrobiłeś?
Nic. Gerard Opania! Nieważne.
Chodź. Nie musimy odliczać, bo ja widzę. Naciskaj kiedy chcesz. Aha, ale nie tak szybko może. No. Pierwszy. G, G, G. O, dysek!
Żyrafa papa.
Dysek! Teraz ja.
Ży, żyrafa papa. Nie! Nie!
Very good. You found those
Żyrafa papa.
Jeszcze raz.
useless blueprints. Well, I do need you to be
Ogromna jest jak szafa papa.
Gdzie?
in the room so I can see them.
Nie ma! Żal!
I want to be clear.
Uciekaj! Uciekaj!
There's no reason whatsoever for you to
Uciekaj!
Pomocy! Nie ma ściany!
look at them. Done.
Uciekaj!
I guess.
<laughs>
I suppose.
Nie!
Nie! Dużo F P S-ów. Jeden. <laughs> O, już...
Ja nie wiem. Mam wyłączone to.
Już podskoczyło.
sześćdziesiąt F P S ów.
Już podskoczyło. Skojarzeń. Jak ktoś ma skojarzenia, to jest żalem. Na przykład taki człowiek, kogo znam, ale nie powiem imienia, ani niku.
O.
Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Welcome back to the Central Hub. Test cases are available. You may redundantly solve the courses at your leisure.
Mówił dla was Shogun, Shogun kropka P L.
I Bartek sześć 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 jeden.
To trzymajcie się, cześć!
Cześć.